Zatrzymaj nagrywanie.
Witajcie w Becoming Blind Tutorials. Ja mam na imię Artur. No i dziś nie widać mnie w kadrze. W kadrze widać bohaterkę tego odcinka, czyli białą laskę. Czym jest, jak się nią posłużyć, jak jest ważna. O tym w skrócie dziś. Po co jest biała laska? Biała laska jest niezbędnym narzędziem informacyjnym osoby niewidomej. Sprzedaje mi informacje o tym, co mam bezpośrednio przed sobą, zanim ja gdzieś się znajdzie się tam jej koniec, ale też informuję innych uczestników ruchu o tym, że nie widzę, co jest ważne, gdy się rozproszę, no bo wiecie, niewidomy też człowiek. No i jak się nią posłużyć? Lewa noga idzie w przód, laska bada co po prawo, prawa noga idzie w przód, laska bada co po lewo. Badam niebieżący, a następny krok do przodu z wyprzedzeniem. Jak wchodzę po schodach do góry, laskę ustawiam przed sobą, trochę wyżej, dopóki się odbija jest coś w górę. W tym miejscu w górę nic nie ma. Jak schodzę ze schodów, laskę ustawiam przed siebie i trochę niżej. Jak się nie odbija, są stopnie w dół, no w tym momencie jej koniec jest bezpośrednio na mojej wysokości. Co dalej? Jak ją złapać? Najbardziej komfortowy chwyt i najmniej kontuzjogenny. Mam nadzieję, że będzie widać w kamerze. Robię kołyskę z trzech palców. Wskazujący palec leci wzdłuż białej laski, kciukiem ją supportuję. Czemu chwyt tak luźny? Z prostej przyczyny. Gdy utknie na czymś, nie wybije mi nadgarstka. No to co? To tyle o białej lasce i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, dzwoneczek, łapa w górę, pozostałe social media. No i do zobaczenia. Hej!